Ty bardzo otwarcie mówiłaś o swoich problemach ze skórą, z cerą. Wspomniałaś nawet, że to wpłynęło na twoją pracę. Czy to jest jakby tak, że starałaś się też budować tą świadomość u swoich obserwatorek, obserwatorów, fanów, że różne rzeczy przydarzają się każdemu, bo niektórzy mam wrażenie, że traktują gwiazdy jako takie osoby niczym bóstwa, które nie zmagają się z chorobami, które nie mają problemów i które tylko błyszczą na ściankach i oczywiście w fantastycznych serialach, filmach, czy realizują się muzycznie.
No kochana, poruszyłaś tutaj bardzo wiele ważnych tematów. Ja zacznę może od końca, ale chyba winą za to, że nas tak postrzegają ludzie, jest to, że tak się gwiazdy, czy też aktorzy, artyści prezentują. Winny jest temu Instagram, winny jest temu nasza praca, ścianki, ubrania. W ten sposób najłatwiej, znaczy najlepiej jest się nam prezentować. A ja podjęłam taką decyzję, że odważnie powiedziałam o tym, co mnie spotkało. W pewnym momencie stało się to bardzo tak intensywne, że aż mnie przerosło. Nie byłam w stanie odpisywać na wszystkie wiadomości od moich followersów. Natomiast absolutnie myślę, że bardzo ważne jest, żeby przyznawać się do tego, że mamy jakieś ułomności, czy też, no może nie chwalić się chorobami, bo to też nie o to chodzi, żeby brać na litość naszych odbiorców, ale nakreślać pewne problemy. Ja otrzymałam fachową pomoc de facto po poszukiwaniach, wielu poszukiwaniach dobrego lekarza i borykałam się z problemem cery przez pół roku, co dla aktorki tak naprawdę jest wykluczające z obiegu. Oczywiście można pracować głosem, no ale to nie, <laughs> nigdy jakoś w to nie szłam, bardziej pracowałam z kamerą, prawda, i w teatrze. No jeszcze teatr to jakoś tam zawoaluje, ale kamera jest bezwzględna. Dlatego też cię zapytałam, czy się nie błyszczę, czy wszystko jest okej przed naszą rozmową. Także wizerunek nasz sprzedawany do mediów jest winą nas samych, ale też i mediów.
A czy ty miałaś na przykład taki moment załamania, kiedy troszeczkę musiałaś spowolnić i byłaś, no tak jak sama powiedziałaś, wykluczona z niektórych projektów?
Ach, kochana, wiesz, to kolejny bardzo ważny temat. Trochę aż taki powalający, dlatego że myślę, że każdy z nas ma takie momenty w karierze. Ja już pracuję w zawodzie praktycznie 20 parę lat i przeżyłam już bardzo wiele upadków, wzlotów, czasu fenomenalnego, gdzie miałam bardzo dużo pracy, życie się układało i myślałam, że to jest właśnie ten lot największy, ale tak naprawdę im wyżej człowiek leci w górę, to potem gorzej się spada, tak? Ale jakby nie chciałabym powiedzieć, że ja to miałam i teraz będą się gdzieś tam może inni rozpisywać na ten temat. Ja myślę, że każdy z nas takie momenty ma.
Że po prostu przeżywamy jakieś porażki, wykluczenia, tego, że takie momenty, których po prostu nie wygrywamy z innymi, bo cały czas walczymy. No.
A rozważasz na przykład powrót do M jak miłość?
Czy ja rozważam? No ja wyleciałam w gruncie rzeczy tylko do Chicago, także zawsze z oceanu można wrócić. Ale myślę, że tam się, znaczy nie oglądam szczerze mówiąc, aczkolwiek wiem, co się dzieje, bo utrzymuję kontakt przecież z moimi serdecznymi kolegami z tego serialu, więc wiem, co mniej więcej się dzieje, śledzę też Instagramy. Myślę, że się tyle tam dzieje, że nie wiem, czy na ten moment jest tam czas, a ja z kolei gram z ogromną satysfakcją w serialu kostiumowym w Jagiellonach, w Koronie Królów. I muszę powiedzieć, że zmierzenie się z tą postacią jest dla mnie naprawdę wyzwaniem. Jestem postarzana, biję się, no po prostu jest jakiś taki zupełnie co innego do grania, wyglądam inaczej, mam blizny na twarzy, jestem zbrzydzana. To jest naprawdę fantastyczne wyzwanie. Także rozwijam się cały czas i pracuję, za co jestem wdzięczna.
No dobrze, to jeżeli pojawi się propozycja powrotu do M jak miłość, to rozumiem, że po prostu ją na razie rozważysz.
Oczywiście, ja zawsze jestem otwarta na fajną pracę.